Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Extreme, a to będzie kolejny odcinek z cyklu Good Old Games. Razem wrócimy sobie do 2003 roku i powspominamy Call of Duty 1. Tylko trochę tutaj sobie. O. Okej. Gra Call of Duty 1 wyszła w 2003 roku i pozwala nam się wcielić
Third squad, get your 30 cal to cover our flank. Second squad, follow in reserve. I got point. Elder and Martin on my tail. Everybody set? Let's go.
w trzech żołnierzy. Mamy dostępne trzy kampanie: Amerykanina, Anglika i Rosjanina. Amerykanie to między innymi będziemy walczyli, właśnie mieliśmy desant właśnie Normandii.
They got two MG-42s up ahead.
Obecnie jesteśmy we Francji, gdzie mamy zniszczyć działa w Breakout, jak się nie mylę.
Third squad, draw their fire from the left. Second squad, hit them from the right. Go, go, go!
Wielu was zapewne będzie się dziwić, dlaczego wraca się do takiej starej gry, jak są już nowe, przy okazji jakieś lepsze miasto. Nie odpowiadam, dodanie starej gry. Trochę za głośno jeszcze trochę. Dodanie starej gry zawsze ciekawego. Przynajmniej ja wracam. Ale po pierwsze, to jest już klasyka. Po drugie, mam ja ty, ale ja mam już po prostu dość strzelanin w klimatach współczesnych. Co najmniej od paru lat już nie wyszła żadna strzelanina. Żaden FPS już nie wyszedł
Move back and take cover.
w klimatach II wojny światowej.
This cannon's about to go boom.
Tylko cały czas albo jest współczesność, albo jest futurystyka.
Move!
I to się po prostu już mi się to już po prostu znudziło, przejadło się już tu.
All right, down the trench. Move out!
Ja z chęcią bym wrócił właśnie w grze na Next Gen do D-Day, Do D-Day, na plażę Omaha, albo właśnie do Francji, do Wejścia Normandii, do operacji Market Garden. Ja już po prostu mam, no, mi się już to się czas później przejadły, już nic nie jest nadzwyczajnego. A właśnie dlatego wracam właśnie do takich gier, jakim jest na przykład Call of Duty 1. Ale o samej grze. Gra, jak ja mówiłem, wyszła w 2003 roku i na tamtą chwilę to była naprawdę super gra. Zresztą dalej jest, bo ja tak mówiłem, jest klasyka. Grafika na tamte czasy była piękna. To był chyba zmodyfikowany silnik chyba gry Return to the Castle of Wolfenstein, jak się nie mylę. Jak widzicie, zdrowie się odnawia i mamy apteczki tak zwane, które musimy zbierać. I powiem wam, że to wcale nie jest głupie i wcale nie mam nic przeciwko, aby w dzisiejszych grach właśnie też były apteczki. Ponieważ te wszystkie autogeneracja zdrowia odbywa się na takiej zasadzie, że po prostu poranią nas, tak? Postrzelą nas.
There's a wounded man by that tree.
Postrzelą nas. A później my się skampimy tam, powiedzmy, położymy się gdzieś tam, żeby nas tam nie mogli nas trafić, odrodzimy się, znowu zastrzelimy dwóch wrogów i znowu tak i tak w kółko. A tam mieliśmy apteczki, to baliśmy się o to zdrowie, że nieraz że mamy mało zdrowia, właśnie, że mamy mało zdrowia.
Martin, Elder, give me covering fire.
I baliśmy się, że tej apteczek nie znajdziemy, że będziemy mieli mało zdrowia, żeby właśnie przeżyć. A i właśnie to miało sens moim zdaniem. To oczywiście to nie było w żaden sposób realne. Nie było w żaden sposób oczywiście realne, żeby nie było, ja tak nie uważam, bo normalnie apteczki sobie nie weźmiemy. Ale wiele gier z tego okresu na przykład na najwyższym poziomie trudności oferowało, że w ogóle na przykład nie było apteczek.
You guys move on with two squad. Martin, take these explosives and try to shut their artillery down. I'll stay behind and patch this guy up.
Ta na przykład ja tu obecnie gram na poziomie chyba twardziel albo doświadczony, coś w tym stylu. I właśnie na tym poziomie, z tego co ja pamiętam, czy nie na tym poziomie, tylko na maksymalnym poziomie, już nie pamiętam, jak on się nazywał, to właśnie w tej grze nie było apteczek. Natomiast jest też taka gra, ona się ma Brothers in Arms Road of 30, której poświęcę osobny odcinek z tego cyklu, czyli Good Old Games, która w ogóle nie obejmuje ani regeneracji zdrowia, ani apteczek. I ludzie, to jest fajne, ja mógłbym tak mieć cały czas. Ponieważ dodaje to realizmu. Tak.
Zresztą widać, że wtedy gry były robione dla graczy z pasją, a nie tak jak obecnie nawet przy przykładzie Call of Duty, które co najmniej od Mw2, czyli od Modern Warfare 2, nie zmienia się w ogóle wcale. Zarówno pod względem grafiki, jak pod względem gameplaya, pod rozwiązania rozgrywki i tak dalej. Tak się zastanawiam, być może jeszcze kiedyś nawet Call of Duty 2 wsadzę do tych Good Old Games, tej serii. Ale to się zastanowię, bo Call of Duty 2 oczywiście też jest bardzo fajne, ale nie jest na pewno już klasyką tak jak właśnie Call of Duty 1. Co jeszcze? Gra działa bardzo dobrze w rozdzielczości Full HD, czyli w 1920 na 1080. Co prawda z poziomu menu nie da się tego ustawić, ale można to ustawić poprzez edycję pary linijek za pomocą notatnika w pliku konfiguracyjnym gry. Ja zresztą wyślę ten poradnik, na jakim się opierałem, jak sam sobie ustawiałem właśnie rozdzielczość taką. Oczywiście na YouTubie to nie będzie Full HD, bo ja nawet nie nagrywam, ja nagrywam na połowę rozdzielczości takiej, jaka jest w grze, czyli 900 ileś chyba coś będzie na filmie nagrane, jak się nie mylę. Czyli tylko 480p, ponieważ no, internetu jakiegoś szybkiego nie mam i po prostu długo by się to strasznie przesyłało.
Second platoon, move in and secure these buildings. Now, let's go!
No ale musicie uwierzyć, w menu zresztą, nie wiem, to w menu zresztą nawet ja wam pokażę, to widzicie, jest pusty, ten tryb grafiki jest pusty, ponieważ jest to edytowane za pomocą notatnika i taka grafika ogólnie nie pasowała w grze. I naprawdę, ja z tą grą mam bardzo wiele miłych wspomnień. Ja pamiętam właśnie tego, jak przychodzili do mnie ten koledzy i właśnie mówi: o, w Call of Duty pogramy, będzie fajnie, zajebista gra, jaka grafika, Jezus Maria. I właśnie bardzo miło jest wrócić do tej gry. Naprawdę, dla mnie, jeżeli chodzi o mnie, to dla każdego gracza, który lubi FPS-y, FPS-y to jest to pozycja obowiązkowa. Oraz dla samego miłośnika II wojny światowej, ponieważ naprawdę będziemy tu wiele ważnych historycznych wydarzeń, właśnie pod lądowania w Normandii, pod bitwy o Stalingradem,
Private, grab those ME docs. Heads up, Jerry's outside. Grab that MG42 and use it.
pod bitwę o Stalingradem w kampanii rosyjskiej.
Squad, move up.
Poza tym gra nie ma żadnego właśnie problemu ani z chodzeniem w rozdzielczości Full HD, ani z chodzeniem na Windowsie 7. Ja na przykład tutaj teraz gram na Windowsie 7 64 bit. Jak widać, gra mi chodzi bardzo dobrze, nie ma żadnych problemów, a niewiele gier z tamtego okresu właśnie chodzi tak dobrze na nowszych systemach. A Call of Duty chodzi właśnie, dlatego mi się wydaje, że trzeba to wykorzystać i po prostu w niego zagrać, że nie ma żadnych problemów. Naprawdę gra jest super, zresztą same statystyki na różnych stronach internetowych. Jak ją, właściwie to nawet nie czytajcie, znaczy to też możecie czytać, ale ja się głównie na przykład opieram ja się głównie właśnie opieram na ocenach graczy niż bardziej recenzentów, bo na przykład weźmy na przykład na to Call of Duty Ghost, te nowe, zostało na przykład ocenione na Metacriticu ma średnią chyba 7 ileś od recenzentów, natomiast od graczy ma 2.5, tak to jest bardzo mało i taka ocena utrzymuje się co najmniej od MW3.
Squad, base of fire.
Taka ocena się co najmniej właśnie utrzymuje od MW3. Okej, zginąłem. I właśnie widać właśnie, że graczom albo się to już nudzi, ta futurystyka, bo w Call of Duty Ghost, znaczy to jest taka wczesna bardzo, to jest bardzo niedaleka przyszłość. Albo po prostu dzieje się tak przez to, że twórcy częstują graczy kopii wklej z poprzednich części, tak jak właśnie mówiłem wcześniej. Albo z kolei po prostu gry są zabugowane, bo teraz... Dobra, chyba nie ma już wrogów. Nie wiem, czy nawet... Może jeszcze jedną misję nagramy. Właśnie i teraz jest coś takiego, że właśnie jest tylko kopiuj wklej, albo właśnie się wydaje gry na szybko, na szybko, żeby tylko kasę zdobyć, bo i tak kupią jak to tego, zwłaszcza jeżeli są to znane marki, tak na przykład Call of Duty. A już się na przykład nie zwraca uwagi na...
First platoon, listen up. Sergeant Moody owes me 50 bucks.
Dobra, to możemy w sumie pominąć. A na przykład nie zwraca się uwagi na to, czy gra ma błędy, czy nie. I właśnie przez to teraz gry wychodzą strasznie zabugowane.
Strasznie zabugowane wychodzą.
There's an MG-42 on the left, with a guardhouse on the right.
I z błędami ludzie mają teraz różne problemy, na przykład ja z tą grą nigdy nie miałem
They didn't spot me.
Let's hope.
problemów, nawet na tej tego, a na przykład weź na przykład tak, mój
Captain Price and Major Ingram?
Probably in the big house up the road.
kolega na przykład miał problem z uruchomieniem Call of Duty Ghost, ponieważ zmęczył się z jakimiś błędami direct, w ogóle nie wiadomo, o co chodziło, aż w końcu wszedł patch, który ważył 1 giga i naprawił ten błąd, czyli to była ewidentnie błąd gry, że on nie mógł tego uruchomić.
You take point, knock out that 42. Harding and Brooks, go get the truck. Meet us at the front of the chateau. Everyone else, follow Martin. Move!
Ponadto często się teraz gra zdarza, tak gra zdarza, że wyskakuje nam słynny komunikat, program na przykład tam, nie wiem, exe jakiś przestał działać. I w takich starych grach to się nie działo i to jedynie świadczy o tym, jak teraz twórcy podchodzą do gier i ogólnie do graczy, czyli robią wszystko dla kasy, a o graczy już nie dbają w ogóle. I to jest według mnie bardzo złe, ponieważ gracze czekają, nie? I dostają w zamian gówel, który nawet się nie nadaje do grania, bo nie jest w ogóle grywalny.
Good work, Martin. Everyone breathe deep, catch your breath. Now let's do it all over again.
Także to jest naprawdę, to jest zarazem smutne, no i po prostu, no nie wiem, jak to określić. Z kolei ja na przykład męczyłem się na przykład na początku z Battlefieldem trzecim z tamtego roku. Najpierw męczyłem się z błędem typu właśnie program przestał działać. Ja wiem, że to jest oczywiście inna firma, szkoda, to jest inna firma, ale też chcę pokazać, że to nie tylko właśnie Infinity Ward, Treyarch i Activision właśnie robi coś takiego, że wydaje gry zabugowane, niekompletne i z błędami, bo DICE i EA też tak naprawdę to robi. W ogóle to ogólnie to teraz mało, bardzo jest teraz mało wydawców, którzy eliminują wszystkie takie błędy, takie krytyczne, które umożliwiają grania, bo umożliwiają przejście właśnie danego elementu gry, bo jest zabugowany. Ja na przykład tak samo miałem niedawno jeszcze problemy z tym z Assassin's Creed 4 Black Flag. To jest już w ogóle inna firma, to jest Ubisoft.
Get in there, grab any docs, knock out their communications, then meet back up with us.
Miałem właśnie z nimi problemy, ponieważ Było coś takiego, że nie mogłem przejść danej misji, bo od razu jak mi wyskakiwał tam jakiś cel, czy była chyba zniszcz chyba statki, czy jakoś tak, jak się wpływało, to gra mi się właśnie od razu wtedy crashowała i to mi uniemożliwiało przejście danej gry.
Sergeant Moody and I'll find Price and Ingram.
Musiałem dopiero czekać na patcha. I moim zdaniem takie coś się nie powinno dziać, bo tak samo jak były jakieś inne starsze gry od Ubisoftu, tak jak na przykład wspomniany, nie wiem, wcześniej przede mnie Brothers in Arms Road to Hill 30, albo Splinter Cell, albo seria Splinter Cell, te starsze. Takie coś się nigdy nie działo w tych starszych grach. Ja nigdy nie miałem z tym problemu. Aktualizacje były, ale to naprawiały jakieś takie problemy typu przeważnie z jakimiś teksturami, albo optymalizował działania gry, żeby ona po prostu szybciej chodziła na danym sprzęcie, ale nigdy te patche nie robiły czegoś takiego, żeby jakoś naprawiać grę, żeby ona w ogóle nie działała, jakieś błędy krytyczne, bo tych błędów krytycznych w ogóle przedtem nie było. Obecnie jest to właśnie na porządku dziennym. Zresztą ja pamiętam do tej pory, zresztą każda gra na Steamie i w ogóle wszędzie, bo teraz już przeważnie gry wychodzą razem ze Steamem. Teraz gry przeważnie wychodzą właśnie razem ze Steamem. On od razu w dniu premiery gry ściąga aktualizację. Ja nie czytam tych, co one dają, ale można się spodziewać właśnie, że poprawiają jakieś tamtego rodzaju błędy. Zresztą chyba jakiś tam jeden właśnie Changelo chyba czytałem, co daje właśnie ten. I właśnie było, że poprawiony błąd krytyczny, który podał zawieszanie się gry. No i wielu, wielu większych graczy, tych młodszych graczy powie: no i co z tego, przecież robią aktualizacje, naprawiają. No tak, tylko że każda gra, zanim zostanie wydana, powinna przechodzić przez tak zwane beta testy. No i właśnie zostanie wydana do sklepu. Wielokrotnie powinna przechodzić przez beta testy na różnych konfiguracjach sprzętowych. I właśnie ja nie wiem, czy teraz to się robi na takiej zasadzie, że te gry właśnie nie przechodzą przez te beta testy, sądząc po właśnie tych błędach takich różnych, czy przechodzą, ale nawet jak coś nie zdążą twórcy poprawić przed premierą, bo boją się na przykład przesunąć premiery, albo nie chcą, bo uważają na przykład, że to na przykład osłabi ich korzyści z gry, że wtedy mniej osób kupi, jak oni przesuną z powodu właśnie błędów jakichś, bo będzie zła opinia. Ale właśnie tak się dzieje. I naprawdę I naprawdę szkoda. Właśnie, bo widać nawet po tych starszych tytułach, że dawniej te tytuły były testowane, zanim wyszły na tym. A obecnie tak nie jest. Obecnie to jest, że wydamy grę. Obecnie działa to na takiej zasadzie, że powiedzmy wydamy grę. Kurde. Wydamy grę, tak. A jak będą płakali, że coś nie działa, wtedy dopiero to połatamy patchami i każdy będzie miał po 5 giga. Spowoduje, że większość gry się właściwie wymieni tymi patchami. Nie tak mówię, tak to nie powinno być.
Don't stop now. Price and Ingram are behind these doors. Stand back. We're gonna blow them.
No i tak samo jak mówiłem, te gry są klasykami, te starsze i one mają klimat właśnie tego.
Well, goodness me, Americans.
I poza tym, tak jak mówiłem, no nie wiem, może ja to oczywiście nikomu tu nie każę lubić z okresu II wojny światowej, ani systemu apteczek, ale to wszystko naprawdę ma klimat.
Made quite a racket, didn't you? Quite all right. I can still walk.
To wszystko naprawdę ma klimat.
Captain Price, Captain Foley. Where's Major Ingram?
I naprawdę wiele bym dał za to, żeby teraz jakaś gra dobra wyszła właśnie w czasach II wojny światowej, a nie współczesności, bo współczesność jest przejeżdżona.
They moved him to a camp. Not to worry, I overheard well.
Jak nie współczesność, to wam damy przyszłość, jak nie przyszłość, to współczesność i taka to jest robota. Naprawdę fajnie było jakiegoś FPS teraz zobaczyć właśnie w czasach II wojny światowej i zresztą ja sam to oczywiście siebie nie uważam za jakiegoś doświadczonego gracza, no bo mam ile? 17 lat, w kwietniu będę miał 18, ale naprawdę, a gram co najmniej od 6 roku życia, więc to jeszcze nie jest jeszcze tak długo na to, jak niektórzy na przykład grają powiedzmy od dzieciństwa, a teraz mają na przykład lat 40 albo 45, ale naprawdę
Truck's up front, sir. Excellent. Help Captain Price out the window.
tak bym chciał zobaczyć, nawet remake'a tego Koda jedynki właśnie chciałbym zobaczyć od Infinity Ward.
He's been hurt.
Znając się, to oni pewnie by to już zrobili pod kasę i by DLC wydawali. Dawniej to wszystko było darmowe, dawniej nie było w ogóle DLC, mapy były za darmo, ani nic w tym stylu, a teraz już wszystko robimy przez DLC
Let's pile in. We're getting out. Captain, what about Major Ingram? We'll be back for him. Get in.
i no i właśnie wychodzi na to, że gra jest okrojona. Ale dobra, ja myślę, że wystarczy. Naprawdę polecam wam zagrać w tę grę, ona jest super, więc trzymajcie się, cześć.